Teraz temat, który zainteresuje z pewnością wszystkie panie, które gdzieś w planach mają swój ślub, swoje wesele i chciałyby się do tego przygotować. My rozpoczynamy cykl takich programów poradniczych i właśnie będziemy wam, drogie panie, ale też drodzy panowie, dla was też myślę coś się znajdzie. Będziemy podpowiadać, na co warto zwrócić uwagę. No a dzisiaj o trendach, a także o sukniach innych niż wszystkie. Dorota Wróbel, projektantka sukien ślubnych Fasson, salon sukien ślubnych Fasson. Witam cię serdecznie.
No witam.
No i tak, dzisiaj będziemy o trendach opowiadać, ale zanim o tych trendach, to chciałam Cię zapytać o to, co działo się w środę. Sesja zdjęciowa, profesjonalna sesja zdjęciowa. No tak musi być, że te zdjęcia muszą być przygotowane i zrobione przez fotografa, który ma talent, który ma doświadczenie. Piękna modelka i to wszystko działo się właśnie w środę. Najnowsza kolekcja.
Tak, to wszystko tworzy całość. Fotograf, modelka, no i suknia przede wszystkim, to jest podstawa.
Mhm.
Natomiast dodaje tej sukni zawsze urody, uroku jednak dziewczyna, jednak modelka i dobre zdjęcia. <laughs> Także wykonywaliśmy tą sesję.
No dobrze. To była najnowsza kolekcja.
Tak, najnowsza kolekcja Marysieńka.
Najnowsza kolekcja Marysieńka, która czym się charakteryzuje?
Wiesz, charakteryzuje się ta kolekcja, inspiracją była królowa Marysieńka, dlatego tak nazwaliśmy tą kolekcję. Zresztą moje dziewczyny, klientki wybrały tą nazwę, <laughs> doradziły trochę, więc skorzystałyśmy z tej wiedzy dziewczyn. I kolekcja charakteryzuje się sukniami wykonanymi z koronek przede wszystkim. To jest po prostu podstawa w tym sezonie. Koronki bardzo modne, koronki typu francuskie, czyli bardzo delikatne, miękko układające się. Suknie są wykonane całe z koroneczek, łącznie z zabudowanym dekoltem, łącznie z plecami wykrojonymi i zasłoniętymi koronką.
Mhm. My teraz mamy okazję zobaczyć właśnie zdjęcia z tej sesji. Oczywiście one jeszcze będą obrobione, nam się udało teraz.
Wiesz, to są takie prototypy, jeszcze zdjęcia w wersji roboczej.
<laughs> Tak, tak.
O, tutaj widzimy sukienkę, która ma koronkowe ramionczka.
Ale są.
Bardzo w tym sezonie jednak modne są suknie, które mają zasłonięte ramiona.
Mhm.
Już nie jest trendy iść przed ołtarz z odsłoniętymi ramionami i z gołymi plecami. Suknia powinna mieć zasłoniętą górę, przynajmniej w postaci bolerka. Też to bardzo fajnie wygląda, to może będziemy widzieć też na zdjęciach.
Mhm. Ale to nie jest tak, że koronki są raczej dla takich romantycznych panien młodych.
Na pewno, wiesz, są to romantyczne suknie, ale zobacz, tutaj jest suknia koronkowa krótka. O, tutaj widzimy te plecy zasłonięte koronką, czyli odsłonięte i zasłonięte, dwa w jednym.
Wygląda to przepięknie, tak, tak, tak.
Pięknie to wygląda, bardzo romantycznie. Jednak są to suknie klasyczne, romantyczne i tak szczerze mówiąc, koronki zawsze modne, więc to jest jeden z trendów panujących w tym sezonie, czyli w tym sezonie, w sezonie 2015, bo my już o tym rozmawiamy.
Mhm. No właśnie, bo tutaj jednak trzeba do przodu wybiegać i trzeba już myśleć o tym, co będzie działo się w kolejnym roku.
Oczywiście.
No 2014 już nam się kończy, więc jak najbardziej możemy myśleć o 2015.
Tak, śluby, tak.
Co oprócz koronek?
Oprócz koronek następnym trendem oczywiście, tak jak było w sezonie 2014, tiule.
Mhm.
I to są suknie typu księżniczki, rozkloszowane, szerokie, zwiewne, lekkie tiule, to przede wszystkim jak najbardziej na czasie.
Mhm.
Jeszcze oprócz tych sukien tiulowych w dalszym ciągu bardzo modne są suknie typu greczynki, tak można ogólnie powiedzieć dla dziewczyn, żeby wiedziały, o co chodzi. Suknie lejące, suknie uszyte z muślinu, są to suknie uszyte z jedwabi, lejące, mięciutko układające się na sylwetce. stylu.
Czyli suknie odcinane pod biustem też, bo to mi się w tym stylu kojarzy.
To jest, tak, to ci się kojarzy, tak jak mówię, greczynka.
Tak. <laughs>
Ja myślę, tak, to też, ale myślałam też o sukienkach bardziej pociągniętych tutaj z ramiona zasłonięte.
Mhm.
To są odcięte pod biustem, to są suknie typu Empire i oczywiście też jak najbardziej na czasie.
I to właśnie były suknie ślubne, inne niż wszystkie, zupełnie inne niż wszystkie. Mnie i tak najbardziej ta czarna, Dorotko, utkwiła w głowie. I z tego co wiem, jednak panie też podoba im się ta czarna suknia.
Zauważyłam, że tobie utkwiła w głowie, <laughs> szczególnie po emisji tego filmiku.
Mhm.
Natomiast Nina, zrobiłaś taką furorę w tej sukni, że od czasu jak ją przymierzyłaś, to wszystkie panny chcą przymierzać tą czarną.
Proszę, proszę, czarna suknia ślubna, czyli coś zupełnie innego. I myślę, że to...
Tak, myślę, że dziewczyny tak marzą, wiesz, tak podświadomie, tak o tej sukience, żeby coś takiego całkiem innego przynajmniej przymierzyć w salonie.
No tak, ale z drugiej strony mamy też suknie białe, suknie ecru, które nigdy z mody nie wyjdą, bo taka jest prawda, to będzie zawsze trendy, to będzie zawsze modne.
Niekoniecznie.
Wspomniałyśmy w materiale o dodatkach i myślę, że to jest temat, który też warto byłoby poruszyć. My dzisiaj mamy, przywiozłaś ze sobą dodatki. Może rozpoczniemy od butów. To jest dobry temat. Buty w kolorze, była o tym mowa, ale no właśnie te klasyczne to jednak białe, ecru z dodatkiem złotego, srebra?
Wiesz co, buty tak, z dodatkami kolorystycznymi jak najbardziej. W programie tam było widać buty w seledynowym kolorze.
Mhm.
Nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, więc seledynowe dziewczyny noszą na przykład czerwony bukiet do sukni.
Tak, tak.
Takim popularnym kolorem też jest fuksja. Bardzo lubiały dziewczyny w tym sezonie fuksję.
Mhm.
Natomiast tutaj przyniosłam buty w kolorze srebrnym. To są buty, które nadają się do białej sukni, bardzo fajnie wyglądają. Można przede wszystkim je później wykorzystać. Buty w odcieniu złota do sukni ivory znowu, też do wykorzystania później.
Mhm.
Natomiast buty białe, które tutaj widzicie Państwo, można po ślubie przefarbować na dowolny kolor.
Ale wiesz co, z drugiej strony, przynajmniej na razie w tym sezonie białe buty były bardzo modne, może w następnym <laughs> też będą i wtedy farbować nawet nie trzeba będzie, aczkolwiek jest to faktycznie dobry pomysł, jeśli ktoś nie lubi na przykład.
Klientkom bardzo się ten pomysł podoba, tak, bo białe buty w tym sezonie dziewczyny chodziły sobie, ponieważ były modne, natomiast można później zafarbować i łącznie z obcasem bardzo ładnie ten but wygląda w kolorze.
Mhm. Tak. Zastanawiam się, co z wyborem dotyczącym fasonu. Czy zakryte czółenka, czy odkryty bucik? Co będzie lepsze i do czego dobieramy?
Wiesz co, to już tak, to już też zależy od pory roku i od upodobań panny młodej. Natomiast pamiętajmy o tym, że te buty z odsłoniętym paluszkiem bardzo ładnie wyglądają. Ja na przykład bardzo lubię, natomiast nie powinno zakładać się do nich pończoch ani rajstop. Powinno się iść z gołymi nogami, więc wiadomo, że polecałabym te buty wybierać w sezonie letnim.
Mhm.
Buty zapinane na paseczek bardzo są też fajne, ponieważ nie spadają z nóg.
Mhm.
No, są takie osoby, które stabilne.
Stabilne.
Tak, to są buty na wzór butów do tańca uszyte.
No dobrze, jedna sprawa buty, o których myślę można by jeszcze mówić, ale na razie zostawmy je w spokoju. Mamy jeszcze chwilkę czasu. Jest piękna modelka, niestety sztuczna, <laughs> mamy manekina. Nasza reżyserka nie może przeboleć tego, że nie ma modelki żywej w tej bieliźnie. I to też jest chyba coś, o czym musimy pamiętać. Bielizna musi być pięknie dopasowana, no i myślę, że też piękna.
To jest bardzo ważne, tak. Bielizna bardzo kształtuje sylwetkę, więc na to musicie Panie zwrócić uwagę. Tutaj biustonosz, który tutaj mamy na manekinie, typu bardotka, to jest najlepszy biustonosz dla każdego fasonu sukni ślubnej. Pamiętajcie o tym, żeby ta bardotka miała dookoła silikon z tyłu i z przodu i wtedy stanik fajnie trzymie się na figurze i nie opada.
Mhm.
Tu są odpinane ramionczka, więc można je wykorzystać albo nie, w zależności jak jest suknia uszyta. No, pończochy. Pończochy są z silikonem, czyli też nie będą spadać.
Mhm.
Dodatkowo pończochy można podtrzymać pasem, bardzo to polecam, bo jest to nie dość, że komfort, że pończocha się nie osunie, to poza tym zobacz, jak to wygląda.
Ja powiem tak, ja powiem w ten sposób.
Rewelacyjnie.
Drogie panie, nie tylko suknia powinna być piękna, ale warto, żebyście pamiętały, że to, co pod, również musi być niesamowite, piękne, seksowne, eleganckie. Co wolicie? Dobrać można naprawdę wszystko. Doroto, bardzo dziękuję Ci za wizytę i za te porady. Widzimy się za tydzień.
Oczywiście.
Rozpoczynamy, tak jak mówiłam wcześniej, cykl porad dla panien młodych. Dorota Wróbel, projektantka sukien ślubnych Fasson, była naszym gościem. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.